Hej, cześć, witajcie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, w którym pokażę, jak robić animacje przy pomocy aplikacji FLIPACLIP. Na początku omówię całą aplikację, jak jest zbudowana, a następnie przejdziemy już do animacji. Dodam tylko, że aplikację możecie nauczyć się w 2 lub nawet tydzień. Wystarczy tylko naprawdę chcieć. Ok, przejdźmy do budowy. Zaczynamy od narzędzi, bo są one bardzo ważne. Mamy tutaj ołówek, pędzel, ja to nazywam trzecie długopisem, no i pisak. Każde z nich inaczej pisze, rysuje i nadaje się do czegoś innego. Klikając na przykład w ołówek, mamy tutaj dodatkowo, możemy wybrać grubość, możemy robić bardzo chude linie lub bardzo grube linie. A także kolor. Tutaj jest cała paleta barw, jest tak naprawdę do dyspozycji. Możecie łączyć jakie tylko chcecie kolory. Ok. Gdy już mamy wybrany, przede wszystkim idziemy w gumkę. Gumka wiadomo, że zmazuje, będzie nam zmazywać, w nią także możemy wejść i możemy dostosować ją jak tylko chcemy. Kolejne to zaznaczanie. Zaznaczanie przydaje się, kiedy na przykład chcemy coś skopiować, zaznaczamy dany obiekt. Możemy go nie tylko skopiować, ale i na przykład przenieść gdzie indziej. Czwartym narzędziem jest mianowicie kubełek z farbą. On jest znany także z innych aplikacji czy choćby programów. No i po prostu wybieramy tutaj kolor, jaki chcemy, naciskamy i on nam farbuje. No i ostatnią piątą jest to tekst. Możemy tutaj wprowadzić jaki tylko chcemy tekst i przez to będzie on tutaj wyświetlany. Ok, mamy tutaj te pierwsze, najważniejsze rzeczy. Przejdźmy teraz do góry i zaczynając od lewej strony, linijka. Rysujemy nią proste linie, jest ona bardzo fajnie wykonana. Możemy ją także obracać w dowolnym kierunku. Możemy także tutaj po prawej zmienić kształt na koło, kwadrat i je również możemy, co daje nam bardzo dużo możliwości. Ok, dwie kolejne ważne funkcje to dwie kartki, czyli kopiowanie oraz taki jakby notes, czyli wklejanie. Kopiowanie służy do tego, że po prostu naciskamy na nie i ono automatycznie skopiowało. Teraz, jeśli naciśniemy nową kartkę, a chcemy mieć tą samą poprzednią, naciskamy wklejanie. Jak widzicie, wkleiło. Ale kopiować możemy też same pojedyncze. Na przykład gdybyśmy chcieli skopiować samą linię. Zaznaczamy ją przyrządem do zaznaczania, kopiujemy Wchodzimy w na przykład trzeci obraz, no i wklejamy. I tutaj, jak widzicie, także to działa. Kolejnymi ważnymi dwoma jest tutaj to, że gdy na przykład oddalimy swój rysunek, to tutaj ten kwadrancik z czterema strzałkami służy do tego, żeby ładnie go nam, no, można powiedzieć, wyrównać. No i tutaj te trzy kropki oznaczają tutaj już bawienie się w przeróżne opcje. Możemy wyłączać, włączać siatkę, możemy przejść do naszych ustawień projektu, a tutaj bardzo ważna rzecz, czyli ilość rysunków, jaką musimy narysować, żeby otrzymać jedną sekundę. Tutaj jak widzicie 1 frame per second to będzie no, dosyć brzydkie, ale jeśli już na przykład pójdziemy w 10 czy 11, jest to coraz bardziej płynne. Wiadomo, jeśli chcemy mieć 30, będziemy musieli się bardzo napracować, ponieważ 30 rysunków da nam tylko jedną sekundę. Ja proponuję 10 FPS-ów dla początkowych lub 12, także nie będzie złą opcją. Czas zacząć animację. Wybieramy sobie ołówek, czystą kartkę, no i zaczynamy. Ja zrobię animację dymu, wy możecie również, ale nie musicie, to zależy od was. Ok, ja zacznę po prostu od zrobienia pierwszego. No to co? Lecimy. Ja będę robił to w timelapsie, no i zaraz się widzimy.
Cooking soul, cooking soul.
Ok, jestem z powrotem, jak widzicie, to jest efekt dwuminutowej pracy. Tak się składa animacja. No i teraz przejdziemy sobie do tego. Ta animacja zbudowana jest z dwóch warstw. To są warstwy. Pierwsza nazywa się szkic, a druga linia. Warstwę mamy tutaj dużo opcji, takich jak na przykład zrobienie, żeby warstwa nie była widoczna. Możemy na przykład zablokować warstwę, żeby nie dało jej się edytować. Możemy kopiować, no i usuwać. Jak widzicie, mam tutaj dwie warstwy. Pierwsza to jest szkic. Jeśli puszczę w róg warstwę samego szkicu, to widzicie taką animację, a jeśli teraz dodam do niej linię, to będą już dwie, jedna będzie nachodzić na drugą. Więc jak widzicie, tak to się prezentuje. Tych warstw możecie dodać więcej, to nie muszą być dwie, to mogą być trzecia, którą na przykład możecie nazwać kolor i po tym możecie po prostu tą warstwę pokolorować. Tutaj mamy animację, która zajęła mi, zrobienie jej zajęło mi z 40-50 minut. Jest to biegnący chłopak. Dla początkujących, jak i dla średnio zaawansowanych ogólnie animacja biegania jest dosyć trudna. Myślę, że wyszło mi to całkiem nieźle. Także w zasadzie trochę zabawna i ciekawa animacja ninja, którą też zrobiłem. Tutaj już zajęło mi to trochę więcej czasu, ale też było to około godziny. Zobaczcie sami, naprawdę bardzo ciekawa. Szybka, krótka, no i przede wszystkim ma być fajna. Ok, podsumowując, animowanie, robienie animacji nie należy do łatwych. Ale jeśli już zaczniecie animować, naprawdę te wyniki będą naprawdę satysfakcjonujące. Na pewno animowanie nie należy do łatwych, trzeba poświęcić na to czasami bardzo dużo czasu i też to zależy, bo jeżeli na przykład umiecie rysować, no to zdecydowanie mniej czasu poświęcicie na to niż ktoś, kto nie umie rysować. Ale nawet jak ktoś, kto nie umie rysować, też może się tego nauczyć. Na internecie znajdziecie bardzo dużo tutoriali od jakichś animacji chodzenia, biegania, dosłownie jest tego mnóstwo. I z tego korzystajcie, oglądajcie tych lepszych, którzy po prostu pokażą, jak to zrobić, bo naprawdę nie jest to aż takie trudne. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli odcinek się spodobał, to proszę o zostawienie subskrypcji i lajka. No ja nie będę przedłużał. Pamiętajcie o tym, że trzeba być wytrwałym i iść do przodu, bo w animacjach jest to naprawdę żmudny proces rysowania klatki po klatce. Dzięki, że byliście, trzymajcie się. No i co? Mam nadzieję, że do kolejnych tutoriali, poradników. Hej, cześć!